Nazywamy się Prograf, firma Prograf, mieścimy się w Tarnowie Podgórnym koło Poznania i już ponad dwadzieścia cztery lata, prawie dwadzieścia pięć, zajmujemy się produkcją opakowań termozgrzewalnych, czy jak to woli giętkich, czy jak to woli termoformowalnych. Jest to nic innego jak y, folia zadrukowana, laminowana wielowarstwowo, y, która y, wychodzi od nas jako rolka z nawiniętą folią, z nawiniętym laminatem do termoformowania na maszynach pakujących u klientów albo gotowe opakowanie w postaci woreczka. Oczywiście wszystkie maszyny w całym cyklu technologicznym y, używają sprężonego powietrza. Sprężone powietrze służy nam od samego początku procesu, czyli w zasadzie od mieszania farby, przez napęd pomp, y, po napęd podzespołów na maszynach drukujących, laminujących, jak i na maszynie do cięcia. Wszystkie sprężarki, yy, które zakupowaliśmy, zakupowaliśmy od firmy VECTOR, która jest naszym głównym dostawcą sprzętu w tym zakresie. Współpraca od wielu lat układa nam się bardzo dobrze. Nas yy, interesuje ciągłość produkcji, dwudziestoczterogodzinna ciągłość produkcji i serwis w tym zakresie jest dla nas bardzo ważny. Ze względu na to, że w tej chwili jesteśmy na etapie inwestycji, że planujemy powiększenie produkcji, zakup następnych maszyn, potrzeby w zakresie sprężonego powietrza zwiększą nam się i to dość istotnie. No, myślę, że przede wszystkim, jak zwykle już, zapukamy po ofertę najpierw do firmy VECTOR.